Siema, tutaj TheKratos311 i
Piotronk1.
to jest nasza nowa seria Minecrafta, którą kręcimy, ponieważ nie mamy co robić o późnych godzinach w nocy. Wiem, jesteśmy dziwni.
No. Jak widać, domów.
Ale tutaj wygenerowaliśmy nowy świat, którego zupełnie nie znamy, ponieważ teraz jest tych nowszych wersji, a my tamten nasz stary świat mieliśmy na tej starej wersji i zupełnie nie wiemy, jak go ogarnąć. Ale już tam w oddali widzę taką górę. A mam grafikę na szybkich ustawieniach, też krótkiej widoczności, ponieważ mi skaczą FPS-y od 15, raptem od 15, nie wiem, do 20, ale to rzadko. Najczęściej jest 15. No.
A widzę świnię.
Gdzie?
Przede mną.
Prosioczka?
Ta. Świnko! <laughs>
No.
Jak widać, nie ma z nami Ciemaka.
Ciemaka i Anderiefa.
Tak, ponieważ oni nie grają z nami o takich godzinach.
No, oni muszą zawsze, jak to powiedzieć, muszą zawsze kończyć o 22, 23.
Chodzić. No, biedni chłopacy, no nie?
Chłopcy.
Chłopcy, dobra.
A teraz, jak widzę na moim genialnym zegarku, jest godzina 00:40, czyli 24:40. I ten odcinek będzie trwał gdzieś koło 20 minut. Fajnie, że już nie ma tego limitu i możemy kręcić, ile nam się podoba. Ale będziemy kręcić te odcinki tak maksymalnie na pół godziny gdzieś. No nie?
No. Będziemy je kręcić co tydzień, jeśli w ogóle się spodobają.
No. Jeśli cała ekipa się dogada oczywiście.
Tak.
Oho.
Może wystąpić opcja, że oni...
Nie będą chcieli tego widzieć, więc tego filmiku nawet wtedy nie zobaczycie.
No właśnie. <laughs> Dobra. Ja mam już 20...
Ale jak już ten filmik oglądacie, to czyli, że oni się zgodzili i seria będzie kontynuowana.
Tak. Dobra, Kasper, zaraz zbudujemy dom.
No. <laughs> Ile masz drewna?
25, 29, 30.
Ja mam 10, bo ja tutaj ciągle gadam, gadam, gadam i nie skupiam się na zbieraniu drewna.
Dobra, to ja przetwarzam.
Mhm. To ty przetwórz, ja jeszcze trochę pozbieram. I...
Dwa staki.
Ile? Czego? Desek?
No.
To dobra, to ty zostaw te deski. Ja z tego, co mam drewna, to ja zrobię po prostu węgiel.
Pa, jaskinia. Dobra, już mamy...
Czekaj, zaraz podejdę. Zaraz.
Tak jakby wąwóz ma jaskinia.
Gdzie? Pokaż.
Na pewno już mamy żelazo, dobra.
Gdzie jesteś? A tu! Ty, fajnie. Od razu. Pierwszy świat i od razu takie coś.
No. Dobra. To budujemy gdzieś tutaj obok domek. Może przy rzece, dobrze. O tutaj, w tym miejscu.
W którym? Pokaż.
Tu gdzieś może.
O, trochę FPS-y mi skaczą. Dobra, już się wyrównało w miarę.
Gdzieś tu może wybudujemy. Trzeba wyrównać teren.
Ale nie na piasku.
I zrobić... Nie? To tu.
Źle na piasku jest. Tu, tak, tak.
Tu, bajorko obok, no nie?
No, to czekaj, to masz crafting? Bo to całe drewno, co ja mam, to ja będę przerabiał na węgiel, to wiesz.
Zrobię. Gdzie dasz craftinga?
Tu.
Dobra.
Okej, dobra. To zrób mi kilofa, pójdę trochę po kobla.
Jedziemy.
I zrobimy sobie jeszcze piecyk. I takie pierwsze po prostu narzędzia. O, masz.
Jak widać też już nie jestem krowafem, że tak powiem.
To była tylko taka rola, o, jak to powiedzieć, to była taka tylko rola do kręcenia tej pierwszej serii.
<laughs>
Bo tak to normalnie to będzie, to jest Peter. Piotrek.
No, dlatego im się myliło.
No, cały czas. Żebyście wiedzieli, widzowie, jak to ciężko się gada, jak się myśli o Piotrku, a on ma jakąś tam ksywę.
Oczywiście to wszystko było zrobione po to, żeby było śmiesznie.
<laughs> Tylko czy to było śmieszne? Ale to już zależy od widzów.
No. No właśnie, dla niektórych śmieszne, dla niektórych nie, no nie?
No. Zależy po prostu od gustu.
Ale nasi koledzy się śmiali na szczęście, no nie?
No koledzy to... Oni się śmieją z wszystkich głupot, które robimy.
Koledzy. <laughs> No.
Dobra, mam 15 kobla. Będzie tak 8 na piecyk i jeszcze chyba... Tak, luzem starczy na jednego co najmniej kilofa. Ja nie jestem najlepszy z matmy, ale czwórkę wyrabiam. O, ale miałem laga. Ło, jest git? No, jest git. Jezus Maria, ale lag.
Dobra, będę musiał skoczyć jeszcze.
Po co?
Albo nie, co pan tu?
Robię drzwi.
To dobrze. Tam obok zrobiłem otwór, ale dobra.
Gdzie?
Dobra, nieważne.
A tu? Nie, lepiej na takim tym, bo jak jest po ukosie, to jeszcze patrzymy creeper tu.
<laughs> No.
<laughs> Tak jak w odcinku specjalnym pierwszym. Pamiętasz?
Jaki dziad! Rozpieprzył domek, no.
Rozpieprzył domek, no.
<laughs> O, trzcina.
Tak? Dobra, to ja zrobię... Mam dwie deski.
Dechy.
Będzie trochę... To będzie pierwszy odcinek pewnie prowizoryczny. Taki, i nie będziemy mieli łóżek, taki pełny old school.
No. I dopiero w następnych odcinkach się rozkręcimy, że tak powiem.
Że tak powiesz.
No. Ja zawsze po zbudowaniu domku kopię pod siebie.
<clears throat>
No i szukam różnych kopalni i tak dalej.
Taki luz.
I mówię, że to jest skuteczne, ale ostrzegam, że należy brać ze sobą jedynie kilof.
A, i kopanie pod siebie jest właśnie złą rzeczą, bo jak wpadniesz w jaskinię, to się nie wyratujesz.
Jak to nie? Przecież jak przekopiesz to wszystko, to co masz ten?
No.
Jak przekopiesz to, to możesz wrócić przecież, bo masz tyle samo... No.
Ale nie o to mi chodzi, że jak kopiesz tak perfidnie pod siebie, tak jedna kratka ciągle, to wiesz, to wpadniesz tak pionowo w lawę i koniec.
A, miałem tak.
No wiem, <laughs> ja też tak parę razy miałem, ale zawsze, ale teraz zrobiłem... Znaczy to już jest stary sposób, taki po prostu 4 kratki kopać, tak. Tak raz jedna, raz druga i tak ciągle, i tak ciągle.
A kiedy robimy zagrodę? Bo to mnie najbardziej interesuje.
Ale na razie jest dużo świnek.
To...
Dwie się zostawi jakieś i się zrobi szybko zagrodę i mamy.
Już ten... A jak myślisz, kiedy będziemy kręcić? Czekaj, zamyśliłem się. Ten. Wiesz który? Ten nasz przygodowy.
A, pierwsza seria. Nie, to jest druga. To ta już jest trzecia. <laughs> I tylko pierwszą skończyliśmy jak na razie.
No, skąd?
Ale co, taki dach tyle starczy, żeby dach już zrobić?
Starczy, starczy.
A okna... Nie, okien jeszcze nie, ale mamy masę piasku.
Proszę mnie nie wkurzać, proszę mnie zabić, proszę się zamknąć.
<laughs>
Dobra, nie ma lipy, idziemy ekspić.
Za dużo ty siedzisz na YouTube, moim zdaniem. A, i chciałbym przypomnieć widzom, bo... No to pewnie widzowie zobaczyli, ale jestem na tyle genialny, że ja o tym nie powiedziałem, bo ja mam Minecrafta spolszczonego. Ściągnąłem taką fajną, takiego fajnego launchera, który spolszcza ci Minecrafta na... W ogóle nie spolszczę, tylko ogólnie na wszystkie języki świata. Może zrobić.
<laughs> Ruski.
No jest taki, naprawdę. No to jest masa tego.
Ale frusk.
Jaki dach robić? Taki wiesz, wypukły czy taki płaski?
Tak? Taki fajny by był skośny. Fajny by był taki skośny. Taki wiesz, zaraz ci pokażę, czekaj. Masz deski?
Zrobię.
No to czekaj, to ja pójdę po drewno. Idę rąbać drewno. Co ty robisz? Miał być na ukos.
To robię. Bo się tak robi.
A, w ten sposób. A, bo ja zawsze inaczej zaczynałem, ale dobra. Twój wybór.
No.
I później mam taką fajną ideę, żeby jak będziemy już robić te, wiesz, te jakieś inne takie, wiesz, ozdobniki, to zrobi się takie, wiesz, tak, już sobie to wyobrażam, taki dół domu się zrobi koblem, taką jedną, dwie kratki i to się zrobi, żeby porósł je ten, żeby porosło je to takie coś, co porasta, ta liana, to co drzewa porasta.
A. No to mi tak ten, jak grałem u kuzynki, bo mi się pamięta, że lapek mi się spalił, no nie? To jak grałem u kuzynki, no wiem.
No, strasznie.
Przed na święta akurat, to jest chamskie.
No.
Tak grałem u kuzynki, to robiłem... A! Spadłem, dobra. To robiłem sobie właśnie, znaczy miałem też właśnie na bagnach taki domek, nie?
Mhm.
I to mi porastało cały dom. Znaczy przynajmniej tam jedną część, jedną ścianę.
Ale będzie trzeba nożyce zrobić, żeby porosło, wiesz?
Tak.
No.
A no tak.
No, żeby to ściąć, nie?
No, wiem. Zaraz będzie noc.
To trzeba drzwi zrobić takie inne. Dobra, to ja idę po drewno. Czekaj, czekaj, niech sobie uporządkuję. I nazwę do tego launchera, czy jak to się nazywa, podam wam w opisie filmiku.
Jak coś wpadnie przez okno, to się wkurzę. Znaczy przez, o nie okno, tylko co ja gadam. Przez ten, bo dachu nie skończyłem jeszcze.
No i ja mam tutaj na razie trochę drewna. Ach, fajnie nawet się gra tak w survivala znowu, jak się tak dawno w ogóle nie kręciliśmy.
No no. To jest problem.
Mieliśmy na święta nakręcić jakiś odcinek, a tutaj już jest jakoś tydzień po świętach. Ale fajnie, że dzisiaj jest Trzech Króli.
No, wolne.
Można sobie posiedzieć w domu, nie?
I pograć.
W Minecrafta.
Tak. I gdyby nie te trzech króli, to byśmy pewnie nie kręcili tego odcinka.
No. <laughs> Dzisiaj by... Ja coś tak myślę, żebym był na tyle zmęczony, że po prostu zaczął grać w tego, w LoL'a. League of Legends. Dla jasności.
Pewnie dużo osób z was gra w tą grę.
Muszą grać. <laughs>
Bo Kasper mi na to pozwala.
O właśnie.
<laughs>
Ja wam, ludzie, na to pozwalam grać w League of Legends.
No ja tak. <laughs> To się wzięło stąd, że Peter tam grał z jakimś kuzynem jego w Lola, a ja im tam ciągle gadałem, że pozwalam wam już kończyć grać tego Lola i stąd to się wzięło.
No. Tak, racja.
No. Ale nie jestem pewien, czy będziemy Lola kręcić, bo to tak jakoś dziwnie się tak po prostu kręci. Tak.
No. Mamy tam po 23, nie wiem jak Kacper, level.
Ja mam 20 chyba piąty. Mam ten co ty.
A, to ja, no, to tak o. Tylko nie, lepiej może nie podawajmy nas, bo powiedzą, że nobimy, ale nie.
Jak nobimy? <laughs> Czekaj, ile desek?
Tylko
Raz, dwa, trzy deski. A! Uff, abym wpadł tam. Okej, zniszczę to wejście. Fajnie, że teraz nie gramy na moim serwerze, tylko Peter założył serwa i jakoś fajnie, że nie ma lagów. Bo zawsze jak ja zakładałem serwa, to miałem takie niekiedy perfidne lagi.
też mam 16 drewna. Chcesz?
Drewno! To przerób to na deski!
Ale ten desek mam. Trzeba drzwi zrobić.
Zrób drzwi. No właśnie drzwi zrób. A ja pójdę załatać dach.
Jakiś mi creeper wejdzie do domu i nie wiadomo co zrobi.
Nam. Nam.
Myślałem, że to creeper. Już się tak wystraszyłem.
A co to było?
Oj, ty.
<laughs> Aha. Wstaw z zewnątrz. O, dobrze jest. I teraz taki nowy dźwięk jest.
No wiem, słyszałem. Miałem to powiedzieć przed chwilą.
<laughs>
Patrz co mam. Mam 14 tego.
Czekaj, niech sobie zrobię deski. A i
Jak to się nazywa?
pewnie widzowie już o tym wiedzą, ale ja mówię o tym, że dodali takie coś jak to się nazywa? No kurde, zapominam nazwy. No dodali takie coś, że jak klika się tutaj o no, w craft bencha, to tutaj jak się klika, na przykład się przytrzymuje shift i normalnie klika, to wszystko się przerabia. A, trzeba zrobić pochodnie. Masz patyki?
Mam dwa te drewna.
No to zrób patyki, bo ja zrobię deski.
Co ja gadam, nie drewna, tylko tego.
Już jaśniej jest tu.
Chodź tu.
Co ja tam widzę? Nie, nie, nieczysty creeper!
Jaki?
Nieczysty moim zdaniem. <laughs> Dobra, daj te patyki.
Boję się.
Czekaj, zaraz będą pochodnie.
Jestem hardcorem.
Nie.
Wejdę.
Nie! Chociaż sobie zrób miecz.
Nie, nie masz czego.
Dobra.
Jestem hardcorem.
Dwie pochodnie starczą. Trzeba być oszczędnym.
Jestem hardcorem.
Trzeba być oszczędnym.
Yeah.
O, patrz. Patrz, co już zebrałem.
Co?
No, do skrzyni patrz.
Dobra. O, cobblestone.
Pochodnie tam wsadziłem, nie? Ja, o, jeszcze wsadzę węgiel.
I co? Teraz musimy czekać. Dobra, to ja będę hardcorem.
Nie, ja.
<laughs> Zostań!
Idziemy expić. Już czuję ten <clears throat> exp.
<clears throat> Exp.
Chodź tu, nobie.
Rusek. W wodzie nie masz co się go bać. Chodź tu, Rusku. To Rusku to będziemy teraz często powtarzać, bo jakoś tam tak nam ślina na język to przynosić cały czas. Że to jest jakiś Rusek taki.
Ale
Takie ruskie to.
to ten ulubiony tekst moich kolegów z klasy i pewnie ja to przyniosłem do...
No nie.
<laughs> Dobra. Ej, to wygląda trochę jak kościół, ale dobra.
Gdzie?
Patrz, ten nasz domek.
<laughs> No. Trzeba drewno zebrać. Znowu. Ale to jest masa grzybów.
No, bo nie mam...
Ludzie. Raj. Tylko nie ma tych muchomorów za dużo. Więc będzie trzeba zrobić farmę.
Ale grzyb... Ale grzyb z ciebie.
A z ciebie Rusek.
Jakiś świr z ciebie. <laughs> Kto gra w Gothica 1 wie, o co chodzi.
Co tak gada?
Jakiś świr z ciebie. Albo... Czekaj, co tam było? Co on jeszcze mówił?
A nie wiesz, nie pamiętam. Ja tam grałem tylko trochę w Gothica 1, tak bardziej w trójkę, wiesz.
A spotkałeś Wrzoda?
<laughs> Chyba tak.
A, no tak.
Wow, ale był perfidny lag. Ja tak 5 razy pod rząd tak szybko uderzył, nie? Tak wiesz, nagle, że się zlagował i później szybko uderzył, tak 5 razy, nie? Tak pod rząd. Dobra, mam 7 drewna.
Jakiś świr z ciebie.
Jak myślisz?
Czekaj, ja nie mogę sobie przypomnieć, co on mówił. Hehe, on się tak śmiał.
No, jak myślisz?
Hehe, hehe.
A za...
Ciągle podróżujemy, może odpoczniemy. Nie, tego nie mówił.
Jeszcze tak z 4, tak 4 minuty i kończymy ten odcinek.
No. Nie wiem, co jeszcze możemy powiedzieć? Tłusty debil.
<laughs> Nie chcę mieć praw autorskich, no, ale jak to było? Czekaj. Kto tak fajnie... Kogo to był tekst? Czekaj. A, JJ-a ten na koniec. Jaki to był? Ty.
Czym?
No na koniec jego zawsze każdego odcinka.
Subskrybujcie, oceniajcie żółty magiczny guziczek, no nie?
A, no. Ale nie chcemy dostać za to jakiegoś, nie wiem, praw autorskich czy czegoś. Tylko tak <laughs> dla jaj po prostu. Żeby o czymś gadać, bo jak nie gadamy, to tylko...
A później GamerzyPolska. Zbanowane konto.
<laughs> O Jezu.
O, słyszę pająka. Nie lubię pająków. Najbardziej nie lubię pająków i Enderman.
A ja creeperów.
Nie. Najbardziej, sorry. Nie lubię szkieletonów. Nie, spidery nawet się da przeżyć, ale spidery i endermany najbardziej nie lubię. A reszta to może być.
<laughs> Creepery mogą być. Ty dobrze się czuję.
No.
Ale ja już jestem zaspany, chciałem craftować w piecu.
<laughs>
No.
No, to jest minus tego siedzenia po nocach.
Ale da się grać. Dobra, mam dla ciebie prezenta.
Co?
Rusku, łap.
Tysiącka gold, please. Tysiącka gold, please. O, o. Już na 100% mamy te party.
To idziemy na party giganta.
Ale będzie expa.
No. Tak, oglądaliśmy.
Idziemy expić.
Idziemy expić. <laughs> No. Władca Pierścieni i parodia.
Jak to było w jednym komentarzu, który czytałem, ten, kto to wymyślił, był geniuszem.
No. <laughs>
Padły mi słuchawki.
To zakładaj. Tak specjalnie jeszcze głowę tak przekręci, tak dałeś do dołu, że jakby ci spadły naprawdę, tak wiesz.
Idziemy expić. O, zombie.
Idziemy expić.
Ej, na naszym tym. Uważaj, spada na ciebie! Jakiś nuba.
Och ty lamo!
Ćwierć ciebie.
Gin, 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 gin! Ła, ale dostałem mega hity.
Ja.
No.
Przeżyłem to.
I full expa.
Uważaj na noba. Idziemy expić.
Gin, Rusku! A, nie mam już kilofa, który mi się zniszczył.
A, Enderman, chowaj się. Uciekaj.
On się na ciebie popatrzył. No. O Jezu. To było straszne.
No.
Palcie się. Palcie się. Palcie. Palcie. Haha.
Ej, on się na mnie patrzył.
Patrzył?
On może jak będziemy wyznawać pacaizm, to nie będzie się spalił już. Się boję wyjść.
Tak, spalili się. No to idziemy po expa.
Pa, ten pająk się na mnie patrzy. A masz.
Nie patrz się.
Co mi się wcinasz? Masz po jajach.
No. Boom headshot.
Nie, jak to... Co tam ten?
Nie. Nie, nie.
Co tam Kratos nobie?
Nie.
Zrobiłem 2K golda. A ja
Ile? Golda?
no. A ja stosun ringa.
2 koło golda?
Co? Pierdolski. Ej, dziad.
Dobra. Wiesz, że to słychać.
Wiem.
<laughs> Więc nie klnij, bo dzieci nas oglądają.
Dobra, nie obrażaj, bo się nie. Nie, oczywiście żartujemy.
No. Dobra. Tak. Będzie czas kończyć tego odcinka. Chodź tutaj, lamo. I kończymy ten odcinek.
Panowie.
Wow. Dobra, to żegnamy się z wszystkimi naszymi widzami. Serdecznie pozdrawiamy. Jak co tam jeszcze? No. Wesołych świąt, które już były. <laughs>
<laughs> Wesołego, szczęśliwego nowego roku i w ogóle wiecie, o co chodzi.
<laughs> I w ogóle takie 2012, koniec świata, boom!
Headshot.
<laughs> Nie no, nie zgapiaj ich, nie zgapiaj. No to no normalnie będą prawa autorskie, no.
No, dostaniemy bana, ale trudno. Przynajmniej kilka osób oglądnie ten odcinek.
No, to żegnamy się z wszystkimi widzami, serdecznie żegnamy. Fenomenalna rolada mięsna.
Tak.
No, to cześć, do kolejnego odcinka, jeśli go w ogóle nakręcimy.